Z góry przepraszam za ilość shortów, jaką ja teraz generuję, bo no po prostu coś dla mnie nowego, a jak coś dla mnie nowego, to mam ADHD i short na shorcie, nie? Widać kabelek, ten cieniutki czarny do RGB. On praktycznie schowany jest tutaj za blaszkami do uziomu od portu. Można jeszcze tu do góry przyciągnąć i w ogóle nie widać. Praktycznie też, a pilot działa, jest spoko, nie? To jest dopiero jeden strip, będzie jeszcze tutaj pasek, będzie tutaj, będzie tutaj, nie? No, wygląda to spoko. Nawet ten port wypolerowałem z góry, żeby odbijał lepiej światło. Nie jest źle, może na przyszłość będę myślał, żeby mniej punktowo świeciły, to jakiś rozpraszacz dać, ale jak się wpieprzy plexi czy szkło hartowane, no to nawet nie będzie w ten sposób to wyglądało, tylko lepiej. Dobrze wszystko białe zrobiło, łącznie z tą siatką metalową. Po prostu lepiej światło odbija, nie? Tu tak samo dolny, ten heatsink nawet wypolerowałem, naklejkę odpieprzyłem, żeby to wszystko maksymalnie dobrze wyglądało, nie? No.